Witam Państwa serdecznie. Ja też chciałbym z praktycznego punktu widzenia o pewnych rzeczach powiedzieć, dlatego że będąc specjalistą do spraw BHP, tułałem się po różnych budowach i takich dużych, i takich małych, gdzie i reprezentowałem generalnego wykonawcę i podwykonawców i właśnie o tych dobrych praktykach generalnego wykonawcy z podwykonawcami chciałbym kilka słów Państwu powiedzieć i podzielić się refleksjami. Tutaj już mój przedmówca wspomniał o tym, że umowy wykonawców z podwykonawcami warto regulować, należy regulować na piśmie i te zapisy BHP powinny się w nich znaleźć, dlatego że często, a to trzeba, taka mniej więcej jest reakcja, jeśli mamy do czynienia z podwykonawcami tymi małymi, o których była przed chwilką mowa. Generalnie jeśli chodzi o strukturę na polskich budowach, najczęściej to wygląda tak, że duży generalny wykonawca zatrudniający kilka tysięcy osób zleca pracę na poszczególnych frontach robót do wykonawców, którzy mają 100 osób zatrudnionych na przykład, czy powiedzmy kilkadziesiąt do kilkuset osób. A pomimo tego, że ten podwykonawca, 100-osobowa firma, to i tak podleca jeszcze mniejszym podwykonawcom, a czasami to jest nawet tak, że czwarty rząd podwykonawstwa to są właśnie ci samozatrudnieni prowadzący działalność gospodarczą, a czasami się zdarzają brygady, gdzie tak naprawdę żaden to nie jest pracownik, bo każdy to jest podwykonawca na samozatrudnieniu będący. Dlatego warto regulować te kwestie dotyczące właśnie podwykonawstwa, dlatego że czasami się może okazać, że bardzo proste, bardzo oczywiste rzeczy, jak uprawnienia wymagane do obsługi maszyn i urządzeń, jak legalne zatrudnienie pracowników, o nich mogą być po prostu no, jakieś niejasności, tak? Miałem taką kiedyś sytuację właśnie na jednej z budów, gdzie oświadczenie ustne było takie, że tak, zatrudnia firma jako podwykonawców mniejszą firmę, mamy wszystkich zatrudnionych pracowników, część na samozatrudnieniu, część na umowach cywilnoprawnych. Co się później okazało, podczas kontroli inspekcji pracy, bo to był projekt liniowy, wszyscy panowie uciekli w las. Jak się później okazało, czterech było rzeczywiście na samozatrudnieniu, a pięciu pozostałych było właśnie z dniem kontroli przyjętych do pracy. Oczywiście teraz to się zmieni, bo nie wiem, czy Państwo czytali, wiedzą, że od 1 września ma być przed podpisaniem Znaczy umowa ma być podpisana przed rozpoczęciem pracy, tak? A nie w dniu rozpoczęcia. Oczywiście tutaj była też kwestia taka, że na umowę zlecenie to było zatrudnienie. Jak się okazało, kwota umowa zlecenia pracy na budowie obiektów mostowych 250 zł za miesiąc. Oczywiście do uwierzenia jak najbardziej. Inspektor pracy oczywiście nie przeszedł obok tego faktu obojętnie. No i teraz moje pytanie jest takie, ponieważ nie regulując tych kwestii z tymi drobnymi podwykonawcami, powiedziałem temu pracodawcy, panie pracodawco, pan się zastanowi, a co by się stało, gdyby ci pracownicy, którzy uciekli w pole, powiedzieli, że oni są nie podwykonawcami, tylko są pracownikami pana. To by wyszło, że pan nielegalnie zatrudnia pracowników. I to się wtedy zastanowi właśnie. I przed każdym rozpoczęciem prac jest podpisane właśnie zlecenie, co najmniej zlecenie, jeżeli to jest praca na godziny, bo czasami ta forma to nie jest praca oddanie konkretnego frontu robót, tylko czyli prace żelbetowe, prace ciesielskie, zbrojarskie, tylko po prostu oddanie godzinowo do pracowników pod dyspozycję innego pracodawcy. I w tym momencie często to zlecenie wystarczy. Ale tutaj się kolejny problem w tym momencie robi, ponieważ jak się okazuje, to, że mamy podwykonawcę, czasami skutkuje tym, że najczęściej w tej sytuacji, kiedy oddaje podwykonawca, jakby, znaczy wykonawca podwykonawcy prace godzinowe, czyli jakieś drobne prace, tak zwane ogólnobudowlane. Często wtedy okazuje się, że brygadzisty żadnego nie ma, czyli żadnej, znaczy brygadzista jest nieformalny, bo nie ma szkolenia dla osób kierujących pracownikami. Pracownicy no, słuchają się jednego gościa, ale on tak naprawdę mówi, ale to panie, ja nie jestem kierującym, bo nie mam uprawnień. No i w tym momencie załóżmy taką sytuację, kiedy mamy do czynienia z właśnie budową, gdzie od wykonawcy jest tylko kierownik budowy i dwóch, trzech inżynierów, bo się też takie budowy mniejsze spotyka, a na przykład 10 pracowników z jednej firmy podwykonawczej, 10 z drugiej i tak naprawdę w co trzeciej firmie tylko jest osoba kierująca. To teraz pytanie jest, kto będzie odpowiadał za tych pracowników? Przed chwilą usłyszeliśmy, że pracodawca, tak? No to, że pracodawca, to już my wiemy, tak? Ale na placu budowy odpowiada przede wszystkim kierownik budowy. Jeżeli cokolwiek się zdarzy, to w tym momencie kolega z Porozumienia mówił o zarządzaniu taką budową. To gdzie mówimy o takim zarządzaniu? To zarządzanie, o którym była mowa wcześniej, to jest zarządzanie takie powiedzmy na wyższym levelu, a to zarządzanie na niższym levelu, tym podstawowym, tak naprawdę to jest weryfikacja i delegowanie tak naprawdę tym właśnie brygadzistom, dopominanie się. No i w związku z powyższym, tak jak tutaj Państwo widzą, a za chwilkę powiększę. Kiedyś z powodu właśnie takiej sytuacji stworzyliśmy takie zwykłe oświadczenie. Zwykłe oświadczenie, gdzie jest mowa, kto będzie osobą kierującą pracownikami od tego podwykonawcy, żeby się nie okazało później, no, że jest jakiś właśnie właściciel, który ma po kilku pracowników na 5 budowach i on między nimi jeździ, ale w zasadzie oni są tylko na godziny, więc tak naprawdę nie ma potrzeby nimi kierować. No ale jednak jest potrzeba kierowania, ponieważ później, jeżeli dojdzie do zdarzenia, to jest ustalanie, jaka jest hierarchia, kto komu co i kto za co odpowiada. I tu jest najczęstszy problem, brak jasnego delegowania zadań w zakresie właśnie kierowania pracownikami. Tutaj koledzy, którzy są biegłymi sądowymi, najlepiej o tym wiedzą, bo te sprawy często są właśnie o to, żeby ustalić, kto jest odpowiedzialny. Kto jest odpowiedzialny za grupę pracowników. I tutaj nie ma znaczenia, czy to będzie duża budowa, czy to będzie mała budowa, musi być jasno to sprecyzowane. Również kwestie koordynacji tak naprawdę formalnie powinny być ustalone i według mnie nie jest to dobra praktyka zrzucanie jakby na podwykonawcę, bo pan dasz koordynatora i będziecie się koordynowali sami. Nie, to generalnie wykonawca powinien pomyśleć, kto koordynuje, bo przy małych projektach najczęściej, tutaj jak była mowa, to jest właśnie kierownik budowy, czy zastępca kierownika budowy, czy po prostu jakaś prawa ręka, mniej czy bardziej oficjalna tego kierownika budowy. To musi być ktoś, kto tak naprawdę ma wiedzę o wszystkich frontach robót, bo to chodzi właśnie o koordynowanie tych frontów robót. A powiem Państwu z wydarzeń sprzed tak naprawdę tygodnia, w zasadzie trwających. Na jednej budowie właśnie na spotkaniach, na krótkich takich właśnie odprawach koordynacyjnych, okazało się, że mimochodem kierownik rzucił właśnie, budowa nie jest duża, ale mimochodem rzucił, że go nie będzie przez tydzień. No to pierwsze, co mi się urodziło, kto będzie go zastępował. Poczekałem do poniedziałku, okazuje się, że kierownik budowy po prostu wyjechał, no bo on myślał, że kierownicy robót to tak z automatu go będą zastępowali. Więc w tym momencie, gdyby cokolwiek się wydarzyło na tej budowie, no po prostu kierownik budowy bez dwóch zdań odpowiada i idzie siedzieć, mówiąc kolokwialnie i brutalnie. Więc tak naprawdę czasami są różne zapisy mówiące o tym, że jak nie ma przez tydzień na przykład kierownika budowy, to formalnie musi być przekazane i tak dalej. Tak naprawdę jak nawet na godzinę wyjeżdża, to musi być wiadomo, kto go zastępuje.
Sytuacja z lutego tego roku. Na jednej budowie była, nie, to nie był wypadek, bo nie uznaliśmy tego za wypadek przy pracy, dlatego że przyczyna była wewnętrzna, czyli pracownik dostał ataku padaczki. No ale okazało się, że kierownika budowy w tym czasie nie było. Przyjechało pogotowie, przyjechała policja, bo to wiadomo, wypadek na budowie się najczęściej z tym wiąże i go nie było w tym momencie. I tak naprawdę jak się to skończy, to zobaczymy, co powie pan prokurator w takiej sytuacji. Dlatego te zapisy są bardzo ważne, nawet jeśli miałoby to być jednodniowe, jednogodzinowe delegowanie, żeby było jasno sprecyzowane w dokumentacji na piśmie, bo zeznania świadków jest to również dowód w sprawie, ale to jest jakby dowód mniej, powiedzmy, wiarygodny czasami niż to, że jest na piśmie jakiś dokument. To tyle o formalnych wymaganiach, o czym pamiętać. Jeśli chodzi o dobrą praktykę związaną właśnie z dokumentacją, ponieważ tutaj, jak było wcześniej powiedziane, procedury procedurami, ale życie na budowie to jest ta rzecz najważniejsza, czyli nie tylko wydrukowane w PDF-ie, ale z drugiej strony no jakoś musimy przedstawić tym podwykonawcom, jakie są nasze oczekiwania, jaki jest nasz system zarządzania na budowie, więc tak naprawdę musimy to w formie jakiejś przedstawić. Pomysłem według mnie jednym z najgorszym jest to, no jest segregator na budowie, proszę sobie przejrzeć, bo niewykonalne, żeby podwykonawca siedział i przeglądał dużą ilość dokumentów. Więc dobrą praktyką jest tak naprawdę udostępnianie tego w formie chmury komputerowej, ponieważ do internetu, do komputera ma dostęp niemalże każdy w obecnej chwili. Dobrą praktyką jest na przykład firmy Skanska, że wręcz oficjalnie mają wszystkie swoje zasady BHP, 22 zasady BHP na stronach internetowych swojej firmy. Więc każdy podwykonawca tak naprawdę chcący z nimi współpracować, wie, gdzie może się zapoznać, a jak nie wie, to na pewno każdy pracownik firmy Skanska go o tym poinformuje. Tutaj, jak Państwo widzą, jest zastosowana chmura komputerowa w postaci OneDrive'a. Bardzo łatwo udostępnić folder z dokumentacją, jaka wymagana jest na budowie, ze strukturą budowy, po to, żeby przed rozpoczęciem kontraktu tak naprawdę ten właśnie pracodawca, ale też ta osoba kierująca pracownikami od podwykonawcy, załóżmy kierownik robót, mógł wcześniej przejrzeć dokumenty. Bo może się na przykład okazać, że będą specjalne jakieś ubrania potrzebne na budowę, bo budowa jest na przykład wybuchowa, stacja paliw na przykład niech to będzie i w tym momencie jest to rzecz konieczna. Albo na przykład będzie to wymagane przed właśnie gorącymi rzeczami, bo będzie remont jakiejś huty, tak? Więc na czynnym zakładzie będzie praca, jest ryzyko rozprysku metali. Więc jakby nie nazywać tej sytuacji, te wymagania powinny być udostępnione wcześniej, a nie dopiero kiedy firma wchodzi na budowę. Kolejną rzeczą, dobrą praktyką tak naprawdę są szkolenia wprowadzające. Szkolenia wprowadzające, czyli tak naprawdę informacja dla pracowników, którzy przybywają na budowę, o zasadach panujących na budowie, o wymaganiach, które są na tej budowie. I tutaj to szkolenie ma różną formę. Najczęściej spotykaną na polskich budowach formą, mówimy o tych dużych budowach, nie mówimy o tych malutkich budowach, jest to szkolenie przeprowadzane przez koordynatora do spraw BHP lub specjalistów z jego zespołu. Jeśli chodzi o to szkolenie, ono ma na celu zapoznać się z terenem budowy. Oczywiście nigdy nie będzie chodził na wycieczkę, ale jest informacja, tak jak tutaj widać, rzut całej budowy z informacją, gdzie jakie są fronty robót, jakie są wymagania, piktogramami, instrukcja ogólna dla budowy czy osoby odpowiedzialne, tak? I tak naprawdę to szkolenie wprowadzające, tutaj jedna rzecz, która tutaj nie będzie promowanie dobrych praktyk, a raczej jakby zwrócenie uwagi na coś, co się zdarza. Na dużych budowach energetycznych koordynator do spraw BHP, który ma dużo, dużo albo jeszcze więcej spraw, sam często chce takie szkolenie robić. Dlatego, tak jak Państwu wspomniałem, również z pozycji, że tak powiem, tych wykonawców, czasami na takie budowy jeżdżę właśnie. I sytuacja, kiedy okazuje się, że półtorej godziny czekam po to, żeby mi koordynator do spraw BHP pokazał mapkę. No trochę chyba sytuacja rozmijania się tak naprawdę z rzeczywistością. Mógłbym sobie sam mapkę przeczytać i podpisać się, że zapoznałem się. No to tak czasami bywa. Dobrą praktyką jest, jeżeli są ustalone dni tygodnia, kiedy rozpoczynamy takie prace i to jest możliwe na tych większych budowach, na mniejszych budowach tak naprawdę może się zdarzyć, że podwykonawcy na roboty specjalistyczne przyjeżdżają w każdym momencie, nawet jeżeli budowa jest na zmiany prowadzona, to nawet i o godzinie 18 mogą przyjechać, tak? To się zdarza, więc tutaj trzeba o tym pomyśleć, jak te szkolenia wprowadzające zorganizować, żeby to miało jakieś przełożenie na praktykę i na sposób funkcjonowania budowy. Tutaj akurat to, co jest pokazane, na tej budowie wymyśliliśmy, że z powodu dużej rotacji nie jesteśmy w stanie i braku miejsca na zapleczu, żeby szkolić duże grupy pracowników. Szkolona była tylko kadra i dawaliśmy im narzędzia do szkoleń swoich pracowników, gdzie byli zobowiązani właśnie przeszkolić się, czy to w formie toolbox meetingu, czy innej formie z zasad obowiązujących, tak? Oczywiście przed wejściem na budowę.
Komunikacja to jest ta rzecz istotna w dobrych praktykach między wykonawcą a podwykonawcami. I tutaj, jeśli chodzi o komunikację, dobra praktyka związana z oznaczeniem kolorowym rusztowań. Być może jest to Państwu znane, tak naprawdę mamy różne rusztowania, informacje o warunkach eksploatacji, rusztowania, czy odebrane, czy można użytkować. Tutaj kodowaliśmy to różnymi kolorami. Czerwony kolor oznaczał, że rusztowanie nie nadaje się do eksploatacji. Tutaj to rusztowanie po lewej stronie będące, tutaj jest akurat podest roboczy już systemowy, technologiczny, ale obok widać kartkę z rusztowania, które jest po lewej stronie, które jest możliwa praca, niebieska to była kartka, ale pod pewnymi warunkami, to znaczy przy zastosowaniu w niektórych częściach rusztowania środków ochrony indywidualnej, ponieważ z powodów technologicznych nie dało się tam zastosować pełnego obarierowania balustrad ochronnych. Czy tutaj mamy rusztowanie koloru, kartkę na rusztowanie koloru żółtego, czyli w czasie montażu. Oczywiście najbardziej kojarzony kolor zielony, rusztowanie, które nadaje się do eksploatacji. I tutaj kolejna dobra praktyka, ponieważ mówiliśmy już dzisiaj o szkoleniach, więc skupię się na tak zwanym spacerze bezpieczeństwa. Spacer bezpieczeństwa to jest coś, co powodowało zaangażowanie całego kierownictwa, gdzie i BHP-owcy wszystkich podwykonawców, czy kierownicy poszczególnych robót z kierownictwem budowy codziennie, znaczy co czwartek, raz w tygodniu, co czwartek wędrowali i oglądali, jak to bezpieczeństwo na poszczególnych frontach robót wygląda. No inną oczywiście praktyką są czy to minutki dla bezpieczeństwa, czy toolbox meetingi, czyli szkolenia takie doraźne, które są szkoleniami związanymi z koordynacją też prac. I jedna z ostatnich praktyk, którą chciałbym Państwu powiedzieć, to kodowanie kolorami różnych stanowisk, dlatego że wtedy łatwiej zarządzać taką budową, kiedy wiemy, że białe hełmy to pracownicy nadzoru czy służba BHP, a inne kolory to poszczególne osoby. Dlatego, że ostatnio się spotkałem z sytuacją, kiedy wjeżdżam na budowę niewielką, a wszyscy mają białe hełmy. To mówię, to dobrze prowadzona budowa. To się okazało, że no takie kupili akurat, gdzie każdy z nas pewnie ma zakodowane, że białe to jest dla poszczególnych osób z nadzoru zarezerwowane. Informowanie o tym, co dzieje się na budowie, promocja bezpieczeństwa, kultury bezpieczeństwa, czy krzyż bezpieczeństwa, który mówi o tym, czy były jakieś zdarzenia, wypadki, czy codziennie na zapleczu budowy pojawiające się na lustrach Motywujące hasła dotyczące właśnie bezpieczeństwa. I ostatnia rzecz związana z raportowaniem, ponieważ raportowanie najczęściej na budowach się odbywa techniczne, a warto pamiętać o tym, że do tego raportu technicznego fajnie byłoby wrzucić to, co dotyczy BHP, tak żeby angażować również kierowników czy majstrów z poszczególnych pionów. Promocja również może się odbywać przez nagradzanie, czyli dyplom dla najlepszej firmy podwykonawczej pracującej najbezpieczniej.